Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Plastyczna Mama. Dzisiaj pokażę Wam, jak narysować mysz. Zaczynamy od narysowania kreski poziomej. Następnie rysujemy kreskę rozchyloną lekko do góry. Teraz rysujemy ucho, niepełne koło. Następnie z tyłu rysujemy drugie ucho, czyli takie pół koła z tyłu. Teraz rysujemy tułów myszy, czyli rysujemy zakrzywioną linię. Każda mysz ma nos. Rysujemy więc kropkę w tej szpiczastej części. I wąsy, czyli takie kreski. Możemy dorysować również oko, czyli kropkę. I na końcu zakrzywiony ogon. Oto mysz gotowa. Teraz narysujemy mysz górą. Rysujemy pierw pyszczek, czyli taką szpiczastą część. Teraz narysujemy mysz górą, czyli rysujemy literę V. Następnie rysujemy uszy, czyli literkę C z lewej strony i w odbiciu lustrzanym literkę C z drugiej strony. Możemy w środku narysować takie zakrzywione linie. Teraz rysujemy tułów myszy, czyli takie prawie niepełne koło. I zakrzywioną kreskę na górze, czyli ogon. Możemy również narysować nos, czyli kropkę tutaj na końcu literki V i wąsy.
Na końcu narysujemy dwie kropki, czyli oczy. Teraz rysujemy mysz siedzącą. Będzie to chyba najtrudniejsza mysz. Zaczynamy od narysowania głowy, czyli takiego półkoła. I po lewej stronie rysujemy pyszczek myszy, czyli taką literkę V przekrzywioną. Na środku tego pyszczka rysujemy nosek, czyli kropkę. No i wąsy, czyli kreski. Teraz narysujemy oczy, czyli dwie kropki i ucho, czyli takie niepełne koło albo literka C w odbiciu lustrzanym. W środku narysujemy zakrzywioną linię. Drugie ucho to jest niepełne koło na czubku głowy. Teraz narysujemy tułów myszy, czyli coś na kształt trapezu. Rysujemy pierw dwie linie w dół lekko rozchylone i łączymy je na dole kreską poziomą. W środku rysujemy łapki, czyli dwie literki V takie małe i łapki tylne, czyli z boku takie trójkąciki. Został nam na końcu jeszcze do narysowania ogon, czyli zakrzywiona linia. Jeśli podoba Ci się mój kanał, to zapraszam do zostawiania łapek w górę i subskrybowania mojego kanału.